W ogóle bardzo chciałam Wam podziękować za zaangażowanie pod ostatnim vlogiem. Tyle ile komentarzy, jakiegoś w ogóle od Was feedbacku, wsparcia dostałam, to naprawdę daje mi to kopa motywacji i jest to po części powód, dlaczego to robię. Oczywiście pierwszym jest to, że uwielbiam po prostu kolekcjonować swoje chwile, nagrywać filmy, później montować. Cały ten proces mega, mega mnie jara. Ale później ten feedback od Was, że widzę jakąś tam Waszą opinię, czy po prostu miły komentarz, no to jest to naprawdę coś mega, mega super. Jest 8 rano, nie jest to jakoś mega późno, ale się nie wyspałam. Teraz się wyspałam, ale się nie wysypiałam przez ostatnie dni, więc trochę pospałam. I moje wypowiedzi są teraz na poziomie, nie wiem, lat 12. Jest to mega, mega super, jest mi mega, mega miło. Jak coś, to mam większy zasób słownictwa, ale nie teraz. Przechodzimy do ogarniania tego, co się dzieje i chyba po prostu wyprostuję włosy i pójdę przed siebie, bo nie chce mi się walczyć. Moje włosy po prostu dzisiaj nie włosują do końca, nawet jak są wyprostowane. Coś mi się tu nie podoba, więc opaska to jest game changer dla mnie w takiej sytuacji. No. I tak mogę iść. Jeszcze muszę się pomalować. Jak się już rozkręciłam tak z tym gadaniem do Was, to Wam zrobię mini haul zakupowy, bo potrzebowałam czarnej marynarki i stwierdziłam, że to jest tak konkretna rzecz, że szkoda mi szukać po sklepach i tego pewnie nie znaleźć, jak się szuka czegoś konkretnego. Tylko zamówiłam sobie przez Vinted. Jest takim sztosem, dodałam do niej fotę na... Wiecie gdzie? Ona jest męska w ogóle, duża i taka, że można z nią robić fajne stylówki. I zapłaciłam za nią 40 zł albo 45, więc Vinted w takich sytuacjach to jest game changer. Jestem w ogóle w poszukiwaniu basiców. Znalazłam taki fajny top w Zarze. On jest tutaj taki niby porwany, ale chodziło o kolor. Ma świetny kolor. Ale w ogóle teraz z tymi basicami w sklepach jest tak, że jak później chodziłam po innych, to w Pull & Bear znalazłam dokładnie taki sam, dokładnie za tą samą cenę, więc po prostu, <laughs> nie wiem, kupujcie tam, gdzie lubicie, bo i tak wszędzie jest to samo. Ale dalej nie znalazłam mojego ukochanego jakiegoś białego basica. Wszystkie prześwitują. Prześwitują ze stanikami, prześwitują bez staników, więc już nawet nie wiadomo, jak nosić. No i dalej nie znalazłam jakiegoś fajnego, więc może macie jakieś do polecenia. I to już tyle z moich haulowych polecajek. Wiem, znowu tutaj, może wy myślicie, że nic się nie zmieniło, ale zmieniły się jakieś 4 godziny, byłam już na studiach, więcej, 5. Byłam już na studiach, właśnie wróciłam do domu, zaraz muszę zrobić obiad. W ogóle Spięłam włosy, bo się tak mi jest gorąco, trochę się przeceniłam z tym swetrem, bo już zaczyna się robić ciepło, więc fajnie. Możemy się przebrać swoją drogą. Dobra, jestem z powrotem i robimy misję, bo mam trzy rzeczy do wybielenia, bo albo są jakieś tam lekko zafarbowane, albo wyblakłe, a były białe i chciałam je włożyć do wybielacza. Moja mama zawsze tak w domu robiła, wiem, że niektórzy nie wybielają rzeczy. Moja mama tak robiła, więc ja tak robię. I mama powiedziała, że mam kupić tą i że mam sobie przeczytać etykietę. Więc robimy teraz test. Co? Nie rozumiem, co tu jest napisane. To są jakieś takie dziwne, małe obrazki i ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Ja to na oko wleję. Mam to gdzieś. Tych rzeczy jest tylko trzy, nie za dużo, więc trochę. Nie? Tak zrobimy. No co mam zrobić? Dobra. Zrobię na oko. Potrzymam to 10 minut, to jest tak napisane, a później nie wiem, co zrobię. Chyba wypiorę po prostu. Ej, patrzcie, jaką miejscówę sobie znalazłam. Wiecie, gdzie stoicie? Na kaloryferze, ale let's talk. Jezu, jak ja wyglądam. Ej, dobra, wstałam jakąś godzinę temu i jeszcze w ogóle nic ze sobą nie robiłam. Zrobiłam sobie herbatę, śniadanie i jadłam i oglądałam YouTube'a. Co do ostatniego, pamiętam, że była misja wybielanie. Udała się, powiem wam. Nalałam do miski wodę i tak na oko 100 ml miało być tego wybielacza. Myślę, że dałam trochę mniej, bo właśnie chciałam tak ostrożnie. Mówię, ok, w razie co, zrobimy to drugi raz. I potrzymałam 10 minut, bo właśnie było, że 10 minut, a na gorsze plamy można nawet do 30. I powiem wam, że wybieliło. Teraz bym potrzymała 15 minut, ale możemy zrobić drugie podejście, gdzie potrzymam to właśnie te 5-10 minut i wszystko jest ok. Teraz mam wolne. Tak się składa, że teraz te dwa piątki mam wolne. Fajnie się złożyło. Miałam jechać na paznokcie, ale zrezygnowałam, bo stwierdziłam, że one są jeszcze w dobrym stanie. Ja chciałam iść szybciej, dlatego że babka, która robi paznokcie, wyjeżdża i się bałam właśnie, że jak ona wyjedzie, to one będą już takie znoszone. No może będą, ale albo przetrwają, a jak nie, no to ten raz pójdę tam do kogoś innego. I tak, muszę ogarnąć chatę znowu. Chociaż nie jest tak źle, głównie kurze muszę tylko ogarnąć, nie? Bo jutro przychodzi do nas pan zawiesić nam karnisze, bo nie wiem, czy to zauważyliście na nagraniach, ale my nie mamy zasłon, mamy rolety, ale nie mamy zasłon i jest to trochę irytujące, dlatego że wiadomo, wieczorem się te zasłony zasłoni i nikt nam nie patrzy po oknach, ale no może rano chcemy mieć odsłonięte, ale to jest takie odsłonięte, tu macie wszystko na widoku, wiecie, o co chodzi, a te zasłony robią taki klimat. Więc jutro przychodzi pan ogarnąć te karnisze. Jak będą karnisze, to będę mogła, znaczy Wojtek mi tutaj powiesi takie lampeczki, żeby nam ładnie wieczorem świeciły, więc się cieszę. Wczoraj dałam wam na tej drugiej platformie okienko na pytania odnośnie tej naszej wyprowadzki, tego, co tam się teraz u nas dzieje, czy macie jakieś pytania. Jest dużo bardzo fajnych pytań, więc na pewno nagram taki film. Jeszcze nie wiem, czy sama, czy z Wojtkiem, to zależy tylko od jego chęci, ale na pewno taki powstanie. I dzisiaj idziemy do escape roomu. Bardzo się cieszę, bo uwielbiam chodzić do escape roomu. Tym razem nie idziemy na straszny, bo każdy escape room, w którym byliśmy, był straszny albo z nutką grozy. Nie, tym razem nie, bo stwierdziliśmy, że Fajne są te escape roomy straszne, bo macie taki, wiecie, że się boicie i tak dalej, są emocje, ale często jest tak, że przez ten strach nie możecie się skupić na rozwiązywaniu tych zagadek. I teraz stwierdziliśmy, że po prostu wzięliśmy, nie pamiętam nawet jaka jest tematyka tego pokoju, ale po prostu jakiejś takiej ciekawej tematyce wzięliśmy w ogóle bardzo zaawansowany poziom i chcemy się skupić tylko na tym, żeby ta głowa nam popracowała i żebyśmy porobili sobie te zagadki, a nie się bali, że zaraz nam coś wyskoczy, nie? Więc coś takiego. Bardzo, bardzo chciałam, żebyśmy gdzieś wyszli i przed przeprowadzką i teraz po bardzo dbamy o to, żeby nie wyszła taka nam rutyna, żeby gdzieś wychodzić, żeby pamiętać, że jesteśmy parą i trzeba dbać o to uczucie. Zastanawiam się, czy nie przełożyć daty publikacji vlogów z niedzieli na poniedziałek. Zawsze te niedziele mi bardziej pasowały, ale teraz widzę, że przy tym trybie życia bardziej pasują mi te poniedziałki, dlatego że zwykle właśnie weekend jest tym czasem dla nas, albo jest czasem, w którym się coś fajnego dzieje. Jest to zawsze taki fajny moment, żeby jeszcze coś nagrać. Wtedy sobie to montuję i wrzucam fajnie w poniedziałek. Więc dajcie znać, czy to by było dla Was ok. Chociaż właśnie się zastanawiam, czy ludzie w ogóle zwracają uwagę na datę publikacji, bo tak naprawdę jedyne, co ja wiem, to wiem, że zawsze Bungie wstawia w niedzielę, ale tak jak inni youtuberzy wstawiają, to ja nigdy się nie orientuję, czy oni mają jakieś swoje grafiki wstawiania, czy wstawiają wtedy, kiedy mają czas, bo ja po prostu wchodzę na YouTube'a, wchodzę w subskrypcję, widzę, że tam moi ulubieni twórcy coś sobie powstawiali i na to wchodzę. Wiecie, o co chodzi? Możecie dać mi znać w komentarzach, czy macie tak samo. W ogóle nie pokazywałam wam, ale kupiłam sobie taką dużą butelkę. Jeśli ktoś wam powie, czemu mi się to przesuwa? Jeśli ktoś wam powie, że o, duża, ładna butelka nie sprawi, że będziecie pić więcej wody, he's lying, he's lying. To ma 2 litry. Ja codziennie wypijam co najmniej, przynajmniej, nie wiem, 2 litry. To tak minimum, bo aż chce się pić tej wody. Jak widzicie tam te godziny, bo to są napisane godziny, o, jest 11, a ja jeszcze tyle nie wypiłam, chociaż rzadko się to zdarza, to od razu się chce pić tą wodę, więc to działa. Ja kupiłam z Wojtkiem, nasze kupiliśmy na Temu, na AliExpress też można tam gdziekolwiek chcecie. Nie ma co przepłacać w sklepach, bo widziałam, że w sklepach one kosztują po 50 zł, a tam po 20. To zawsze jakaś oszczędność, nie? Byliśmy wczoraj w tym escape roomie, nic nie nagrywałam, bo po pierwsze cieszyłam się czasem razem z Wojtkiem, po drugie nie wiem, jak miałabym tam nagrywać, ale bawiliśmy się bardzo fajnie. W ogóle jeśli, ja wiem, że mnóstwo osób do dzisiaj nie wie, na czym polegają escape roomy. To są takie pokoje, gdzie ma się mnóstwo jakichś zagadek i musicie z tego pokoju wyjść. I to brzmi mega basic, ale te pokoje potrafią być naprawdę szalone. Ja kiedyś myślałam, że to jest tak, że wchodzicie do pokoju i siedzicie w tym jednym pokoju i tak dalej, a nie, ten pokój otwiera następny pokój, on może otwierać następny. Czasami nawet idziecie jakimś, nie wiem, na kolanach, jakimiś korytarzami. Byłam w 10, tak około. Naprawdę zawsze jestem coraz bardziej zaskoczona, jaką zagadkę można wymyśleć. Gościu, który nas prowadził, taki wstęp i tak dalej, mówił, że był w 250 pokojach, więc to dopiero jest staż i dalej było widać w nim tą zajawkę, więc naprawdę chyba nie idzie się tym znudzić. Naprawdę uwielbiamy te nasze randki escape'owe. Ja w ogóle zapoczątkowałam tą erę escape roomów, bo ja chodziłam do escape roomów już wcześniej, a Wojtek nie. Dzisiaj jest sobota i mamy taki zabiegany weekend, ale mi się to podoba, ja lubię, jak coś się dzieje. I będę jechała do pracy. Po pracy jedziemy do rodziny Wojtka, bo są urodziny. Rodziny Wojtka, bo są urodziny, a jutro też są urodziny. <laughs> Więc jutro też jedziemy. W ogóle zaczęło się od tego, że jutro mieliśmy po prostu jechać na obiad do mojej mamy. Ale że wyskoczyły te urodziny, to jedziemy na te urodziny, a do mojej mamy na obiad kolację. Więc taki bardzo rodzinny weekend. Nie dostaniesz nigdy mego ciała. O, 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 o. To już chyba dorosłość, jak kupujemy takie rzeczy w piątek. Nie, w sobotę. Jesteśmy tymi cool wujkami.
Oh ja.
Jeszcze kokardka by się przydała, ale nie mamy. Nie uwierzycie, my już byliśmy praktycznie na miejscu i przypomniało nam się, że nie wzięliśmy przecież tego zajebistego prezentu, którym się tak jaraliśmy, ale jest już tak ciepło, że jestem w kurtce skórzanej. Jaram się na maksa tym. Lecimy. Wczoraj kończyliśmy nasz imprezowy weekend imprezami u ośmiolatków. Powiem wam, że fajnie, taki rodzinny weekend. Ja w ogóle lubię ten balans, że no w tygodniu jest co <laughs> robić, że tak powiem. W piątek mieliśmy taki czas dla siebie, bo mieliśmy randkę, a w sobotę tak rodzinnie spotykamy się z ludźmi i ja czuję, że jest ten taki balans, nie? Że jakbym była tak ciągle z Wojtkiem, wiecie, byłoby ciężko i może my nie jesteśmy z tych par, które... Bo znam pary, które po prostu totalnie nie potrafią spędzać ze sobą czasu i nawet na wakacje by nie pojechali we dwójkę. No to my nie, my bardzo lubimy spędzać ze sobą czas, ale z balansem, wiecie, o co chodzi. Mam brudne włosy, dzisiaj jest ich ostatni dzień totalnie, ale zrobiłam sobie loki, bo chcę zrobić sobie tego oczka mojego z lokami, mega go lubię nosić, szczególnie jak idę do pracy. Myślałam, o czym bym sobie tutaj do Was pogadać, bo myślałam sobie, że właśnie przychodzą tutaj nowe osoby i oglądają stare filmy i zostawiają komentarze, że o, fajnie się mnie ogląda, że się do tego nadaje i tak dalej. Tak jak zawsze mówię, to jest takie miłe, <laughs> jak wygląda, to jest takie miłe, to jest takie miłe, ale później przychodzi moja głowa, która sobie mówi, przecież jeszcze z tych filmów, co teraz robię, jestem zadowolona, ale te starsze, Bye. I cały czas muszę nabrać tej pewności siebie w tym, co robię, bo jak ja mam pewność siebie w życiu taką, dużą, naprawdę. Tak w tych filmach ja nie wiem, o co mi chodzi. Ja się cały czas porównuję do kogoś, jakby girl. Nie rozumiem. No, może gdzieś tam rozumiem, no dużo tego jest w internecie i wiadomo, że w końcu to wchodzi na głowę i chyba muszę po prostu ograniczyć się do oglądania serio ludzi, którzy sprawiają mi przyjemność i radość, do których serio lubię trafiać i jakby stop. Żeby, szczególnie TikTok, żeby po prostu nie przeglądać tyle tego materiału, bo później widzi się aż tyle tych treści w internecie. Mi osobiście wpływa to na głowę tak, że myślę sobie, że jestem niewystarczająca, że robię za mało, że to wcale nie jest takie super. A that's not the point. Ja jeszcze przed pracą mam uczelnię, ale takie luźniejsze zajęcia i coś mi się wydaje, że skończymy szybciej. Może pójdę sobie poromantyzować, bo mam jeszcze tego vloga do zmontowania, którego oglądacie, i pójdę sobie do jakiejś kawiarni, może sobie jakąś czekoladkę zamówię i pomontuję. Tak chyba zrobię. I to jest jedna z moich ulubionych, ulubionych fryzurek na takie brudne włosy. W ogóle co do kontrowersji na temat fryzur na brudnych włosach, ja jej kompletnie nie rozumiem, bo to nie chodzi o to, że ludziom się nie chce myć włosów. Ja uwielbiam uczucie świeżej głowy, tylko że jeśli ja wiem, bo ja zwykle wieczorem wizualizuję sobie, jak będę wyglądała następnego dnia, szczególnie jak mam taki dzień, że idę w wiele miejsc. Jeśli ja wiem, że raczej zrobię sobie tą fryzurę i do tej fryzury potrzeba zawsze pianki, lakieru i tak dalej, bo na moich prostych włosach się to nie utrzyma bez tego, to po jaki kij ja mam myć te włosy, skoro i tak je nałożę tyle tego wszystkiego, że je trzeba będzie umyć po. Co mi da ten efekt świeżej głowy, jak ja i tak wszystko, mi będzie tylko szkoda tych włosów. Poza tym na takich brudniejszych włosach się lepiej robi fryzury i każdy to wie. Nie róbmy z siebie jakichś nie wiadomo jakich czyścioszków, bo wiadomo, że każdy dba o siebie i się myje i inne takie sprawy, robi pielęgnację. Ale jednak włosy to jest inna sprawa, jeśli chcemy mieć jakąś fryzurkę, tylko marnowanie produktów, czasu i bez sensu. Właśnie kończę mój poranny makijaż, ale mam do Was pytanie. Liczę, że dacie mi jakąś polecajkę w komentarzach odnośnie podcastów. Ja nigdy nie byłam podcast girl. Zawsze muzyka albo vlogi na YouTubie. Ale teraz tak ogarnęłam, że zrobiła mi się trochę taka poranny rytuał, bo nigdy Wojtka nie ma rano, bo jest w pracy i ja zawsze mam taki czas dla siebie, że robię sobie włosy, pielęgnację, później makijaż i przez ten czas mogłabym słuchać jakiegoś fajnego podcastu, A nie robię tego, bo nie znam żadnego fajnego podcastu. Najbardziej mi zależy na takich jakichś samorozwojowych, po prostu żeby coś mądrego z rana posłuchać. Nienawidzę z rana, a zdarza się, oglądania TikToków, czy po prostu oglądania jakichś gówien, bo mam wrażenie, że ja się budzę z taką czystą głową, z taką fresh energią i od razu się przytłaczam tymi gównami, nie? A tak to jakby z rana posłuchać jakichś fajnych, samorozwojowych rzeczy, po prostu czegoś, co tak wbija nas na fajne wibracje, to by było super, więc jak macie jakieś podcasty do polecenia, najlepiej na Spotify'u albo YouTubie, to chętnie przyjmę taką polecajkę od Was.